Siemanko, siemanko, dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować Fortnite'a. Mój y, telefon nie jest obsługiwany, ale go mam. Wchodzicie w Chrome, wpisujecie G S M i musi być takie same, bo wam, y, to musi być takie same, bo wam y, to nie wczyta. I musicie wejść w to, jak wam wyskoczy, download F R P file, no to co, w to co kliknąłem właśnie, w to. I tutaj macie y, pobierz Fortnite link, klikacie w to i klikacie w y, Fortnite y, podłoga V dziesięć kropka dziesięć A P K. Tego nie klikajcie innych, bo to są po prostu wirusy i klikacie pobierz, znaczy pobieranie, no i wam się pobierze i wchodzi. I mogę wam nawet pokazać, że jak wejdę w Fortnite, to mi po prostu go wczyta. U mnie to czasami trochę trwa, czasami nie wiem. No, macie takie Epic Games i zobaczycie nawet moje konto. Może na Xboxie jak patrzyłem, to to działa, bo się zalogowałem przez Xboxa. Ale tam y, przez Epic Gamesa chyba nie działa, dlatego będziecie musieli nowe konto sobie założyć. Mój kolega próbował i mu się nie udało. No, to jest po prostu nie żadna jakaś tam kopia czy coś, to jest prawdziwy po prostu Fortnite od Epic Games. Hmm. Wczytuję nam. Myślę, że wam się spodoba taki poradnik, jak zainstalować Fortnite po prostu na mobilną. No i może, no, będzie działać wam. Nie wiem, bo to podobno niektórym nie działa, ale na jakieś starsze chyba telefony z po prostu innym Androidem to nie działa. Nie wiem, chyba tam trzeba właśnie mieć ósemkę Androida. Nie wiem, mi działa. No widzicie, wczytuję normalnie. Jest dźwięk. To jest normalny Fortnite. Już tu jestem zalogowany i tak dalej. I was od razu przenosi do Battle Royale'a.
Jak się nic nie zmieniło. Bo to już parę tygodni temu pisałem. O. O, dostałem prezent od Epic Games. Nawet nie wiedziałem czemu. No widzicie, normalny Fortnite. To dzisiejszy sklepik jest. No. No nie wiem. To jest wszystko full legit. No, dlatego jak ktoś chce, to mieliście poradnik, musicie takie same wpisać. No i jest y, dobrze. Wszystkie moje wyzwania są. To jest normalny Fortnite od Epic Games. Widzicie, nawet tu mam swoich kolegów i wszystko. Starter pack i wszystko jest to samo. No dlatego jak y, ten... Jak ktoś chce mnie dodać, to pod tym nickiem, pod tym. No dobra, no to do następnego. Cześć.